Witamy Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym mam przyjemność gościć na Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie.
Dzień dobry.
Ze mną pan doktor Zbigniew Jarosz. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym chcielibyśmy Państwa zaprosić na wydarzenie, które odbędzie się w dniu jutrzejszym o godzinie 19. Tematem jutrzejszego webinaru interaktywnego szkolenia online będzie zakładanie plantacji w podłożach o ograniczonej objętości krok po kroku. Temat bardzo interesujący, innowacyjny, ale moi specjaliści, między innymi pan doktor Jarosz, a także Jarosław Barszczewski, którzy są specjalistami w tej dziedzinie, postarają się opowiedzieć Państwu, z czym to się je, jak należy to zrobić, żeby uniknąć błędów i które rozwiązania są dla Państwa najkorzystniejsze.
Podłożach o ograniczonej objętości krok po kroku.
Oddaję głos panu doktorowi, o czym będziemy, panie doktorze, mówić.
Dzień dobry Państwu. Oczywiście zajmiemy się od bardzo praktycznej strony tego całego zagadnienia. Na pewno jest potrzeba, na pewno jest zainteresowanie i cały czas od kilku lat powtarzam, że to jest przyszłość, że to jest jedyny kierunek rozwoju upraw jagodowych, czyli uprawy w podłożach ograniczonej objętości. Co będziemy chcieli Państwu przekazać? Na pewno zrobimy bardzo dokładną charakterystykę rodzaju podłoży. Będziemy mówić o standardach, czyli włókno kokosowe, będziemy mówić o takich trochę już przebrzmiałych standardach jak torf, ale nawiążemy również do alternatyw. Wiemy dobrze, co się stało w tej chwili z ceną włókna kokosowego. Nie dość, że to wszystko poszło drastycznie w górę, to jeszcze niektóre firmy mówią wprost, że no, są problemy z logistyką, tak? Są problemy z dostarczeniem włókna kokosowego. Mamy już na dzień dzisiejszy rozwiązania alternatywne. Mówię tutaj o węglu brunatnym karbomat. Będziemy mówić również o jeszcze nowocześniejszym rozwiązaniu, a mianowicie połączeniu w matach węgla brunatnego z włóknem kokosowym. Pokażę Państwu bardzo interesujące wyniki tegorocznej uprawy malin w podłożu karbomat, gdzie się okazało, że to podłoże tak naprawdę w momencie, kiedy dopracujemy pożywkę i zastosujemy względem wymagań roślin uprawianych w karbomacie, jest w stanie się odwdzięczyć wyższym kilkuprocentowo plonem od zwykłego kokosu.
Czyli najnowsze badania jutro poruszymy.
Najnowsze badania. Oczywiście podejdziemy bardzo praktycznie do wyboru technologii, tak? Czyli czy to mają być wały ziemne, tak? Czy to mają być stoły, czy to mają być rynny, czy te rynny mają być na jakiej wysokości. Mając do dyspozycji Jarosława, który jest prawdziwym mistrzem, jeżeli chodzi o zagadnienia fertygacji, na pewno dokładnie wytłumaczymy niuanse dotyczące składu pożywki, dozowania pożywki, przygotowania tej pożywki i zarządzania. No i oczywiście liczymy na to, że Państwo również zadacie bardzo interesujące pytania, na które będziemy mogli odpowiedzieć.
Proszę Państwa, temat jest nowy, temat jest jak najbardziej interesujący. Nawet jeżeli w tej chwili nie planujecie Państwo zakładać takich plantacji, to warto się temu przyjrzeć, dlatego że takie spotkania zawsze mają na celu przybliżenie tego, co nas niedługo czeka, a zakładanie plantacji krok po kroku da Państwu odpowiedź, czy ten temat jest dla Was interesujący, czy jeszcze warto się z nim wstrzymać. Ja zapraszam Państwa serdecznie w imieniu Akademii Boryna, ale również w imieniu moich gości, czyli Zbigniewa i Jarosława. Mam nadzieję, że widzimy się jutro o godzinie 19. Ja postaram się zrobić wszystko, żeby ten wykład był dla Państwa interesujący.
Ja korzystając tutaj z okazji, że jesteśmy na wizji z Państwem, chciałbym jeszcze raz serdecznie zaprosić na nasze wydarzenie, Kongres Jagodowy 2022, który planujemy 4 lutego w hotelu Panorama w Mszczonowie, wersję stacjonarną, personalną. Oczywiście ci z Państwa, którzy nie zdecydują się na udziale personalnym w tym wydarzeniu, mają możliwość zalogowania się na naszą stronę i obejrzenia tego całego kongresu, tych wszystkich interesujących wykładów w formie streamingu bezpośredniego. A program cały już jest udostępniony na naszej stronie. Moim zdaniem jest to program jak najbardziej odzwierciedlający aktualne problemy i bolączki rynku jagodowego, dlatego że jest to program dopasowany do Państwa zapytań. Państwo mieliście czas na głosowanie na tematykę wykładów, myśmy to podsumowali, zebraliśmy w bloki. Będzie bardzo dokładny, precyzyjny blok o sposobach oszczędzenia na nawożeniu. Od razu podkreślam, to nie jest tak, że wzrosły ceny nawozów i my nie będziemy tych nawozów stosować, bo są za drogie. Nie da się, to jest niedopuszczalne i absolutnie o tym nie mówimy. Mówimy, jak w mądry sposób doprecyzować to nawożenie, żebyśmy mogli oszczędzić na stosowaniu nawozów, żebyśmy zwiększyli wykorzystanie. Pan profesor Witold Grzebisz z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu będzie rozstrzygał kwestię, czy nawożeniem organicznym możemy zastąpić nawożenie mineralne, a jeżeli nie całe, to przynajmniej w jakim stopniu, tak? Będziemy mieli Izę w wykładzie poświęconym odmianom truskawek.
Tak, to prawda. Ja w imieniu Boryny zapraszam Państwa również serdecznie na Kongres Jagodowy. Będziemy mieli tam swój blok króciutki, bo króciutki, ale ja i mój szef Adam Bożencki postaramy się przybliżyć. Ja będę mówić o truskawkach, Adam będzie mówił o malinach i to też są ciekawe wykłady dla wszystkich plantatorów owoców jagodowych, tak? Ja postaram się Państwa zapoznać z tym, jak wygląda w tej chwili sytuacja, jeżeli chodzi o odmiany truskawek, co jest najbardziej popularne, co jest nowe, co polecamy, co mamy już sprawdzone, a Adam powie w tym miejscu o malinach, które najbardziej polecamy, czy do upraw tunelowych, czy do innego rodzaju upraw. Także jesteśmy współorganizatorami Kongresu Jagodowego, no, przepraszam, tak?
<laughs>
Nie kongresu. Zapraszamy do Mszczonowa. Ja w imieniu swoim i doradcy jagodowego jak najbardziej Państwa zapraszam 4 lutego.
Szanowni Państwo, oprócz tych bardzo interesujących tematów o doborze odmian, mówimy cały czas o doborze odmian do upraw owoców deserowych. Tak? Nie zajmujemy się przemysłem, aczkolwiek jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to w kuluarach będzie również mógł prelegentów pod tym kątem podpytać. Oprócz tych tematów na pewno będzie blok ochroniarski, gdzie ja podejmę się póki co trudnego jeszcze zagadnienia, a mianowicie sposobu eliminacji preparatów pozostawiających ślad w owocach. Skupię się na preparatach biologicznych, wspomagających, dzięki którym możemy produkować owoce zero pozostałości. No i będziemy mieli blok handlowy. Szanowni Państwo, żyjemy w takich trudnych czasach, gdzie środki produkcji drożeją w drastycznym tempie i to naszym zadaniem będzie przełożenie przynajmniej częściowe tego wzrostu kosztów produkcji na cenę produktu finalnego, czyli na cenę owoców. My będziemy chcieli Państwu podpowiedzieć, jak to zrobić. Mamy zaproszonych gości, praktyków, plantatorów, którzy powiedzą, jak oni robią to, żeby ta produkcja była jak najbardziej opłacalna, ale będziemy chcieli również podyskutować z Państwem, z osobami, które personalnie się pojawią na tym kongresie. Będziemy chcieli wymienić po prostu doświadczenia, a nic nie ma lepszego i bardziej interesującego niż doświadczenie plantatorów, którzy od lat uprawiają i zmagają się z tymi codziennymi problemami w tej dziedzinie. A zatem jeszcze raz serdecznie zapraszam na naszą stronę. Wszystkie informacje tam się znajdują. No i oczywiście do zobaczenia 4 lutego w Mszczonowie.
Ja ze swojej strony tylko dodam, że jeżeli ktoś by chciał otrzymywać powiadomienia w dniu jutrzejszym o tym, że nasza transmisja się zaczyna, to tutaj dodamy w komentarzu link do wydarzenia i można sobie zarejestrować się i wtedy otrzymacie Państwo mailowe czy też SMS-owe przypomnienie o naszym webinarze tuż przed wydarzeniem, żebyście Państwo nie zapomnieli. Serdecznie Państwa zapraszam i na jutrzejsze wydarzenie online'owe, i na kongres 4 lutego, gdzie będziemy też brali udział. Na stronie Boryna. Na stronie Boryny macie Państwo opisany dokładnie jutrzejszy webinar i tam można dokonać rejestracji i otrzymywać powiadomienia o nadchodzącym wydarzeniu.
Natomiast wszystkie informacje dotyczące Kongresu Jagodowego znajdziecie na stronie doradcajagodowy.pl.
Zapraszamy serdecznie.
Do usłyszenia, do zobaczenia.